Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Robert Lewandowski zaledwie 3 lata temu został nowym zawodnikiem FC Barcelony, a już dziś ma na swoim koncie aż 5 pucharów zdobytych w Hiszpanii. Czy polski napastnik zdoła pokonać Cristiano Ronaldo w ilości zdobytych trofeów? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Wojciechu Szczęsnym i jego dywagacjach na temat gry w przyszłym sezonie, Nicoli Zalewskim, który znalazł się na celowniku największych klubów w Europie, oraz o Cristiano Ronaldo, który wątpi w wielki sukces swojego syna. Zanim przejdziemy dalej, proszę Was o zostawienie lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowanie kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie ominą Was kolejne filmy. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest STS, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać gwarantowane 760 zł na start. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do 600 zł oraz dodatkowe 60 zł za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także zakład bez ryzyka do 100 zł, w skrócie wygrana albo zwrot pieniędzy. Więcej informacji na temat promocji znajdziecie na stronie sts.pl. Link do rejestracji, regulaminu i wszystkich szczegółów znajdziecie w opisie filmu oraz w karcie pod materiałem. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Choć końcówka sezonu 2024-2025 w kontekście FC Barcelony zostawia lekką goryczkę, po tym jak klub po świetnym i widowiskowym dwumeczu półfinału Ligi Mistrzów przegrał z Interem Mediolan, to i tak owa kampania w ich wykonaniu jest naprawdę udana. Aż czterokrotnie w tym sezonie Blaugrana pod wodzą nowego trenera Hansiego Flicka grała przeciwko Realowi Madryt i też czterokrotnie wygrywali El Clasico. Co najważniejsze, dwukrotnie dokonali tego w finale Superpucharu Hiszpanii i Pucharu Króla. W ostatnim tygodniu natomiast pokonali Królewskich w 35. kolejce La Ligi, przeważając losy Mistrzostwa Hiszpanii na swoją korzyść. Tak też Barca w tym sezonie zdobyła 3 trofea. Są to również 3 kolejne trofea w karierze Roberta Lewandowskiego, który łącznie ich uzbierał aż 31. Biorąc więc pod uwagę najbardziej utytułowanych piłkarzy, Polak zajmuje 11. miejsce, zaraz za top 10, w którym podium otwiera Leo Messi z liczbą 45 trofeów. Drugi jest Dani Alves z cyfrą 44 trofeów, a trzeci z ilością 38 trofeów podium zamyka Andres Iniesta. Co ciekawe, Robert Lewandowski ma realne szanse, aby zrównać się z dorobkiem Cristiano Ronaldo, a może nawet go i pobić.
Portugalczyk do tej pory zdobył 35 pucharów za osiągnięcia zespołowe. Jak więc łatwo wyliczyć, Lewemu brakuje 4 trofeów, aby zrównać się z ikonicznym piłkarzem. Robert może to osiągnąć już w przyszłym sezonie, jeśli Barca powtórzy osiągnięcia z obecnego sezonu i dołoży do tego triumf w Lidze Mistrzów. Oczywiście szansa na to jest niewielka, ale biorąc pod uwagę, że polski napastnik może przedłużyć swój pobyt na Camp Nou do połowy 2027 roku, to wyrównanie bądź też przebicie ilości trofeów Cristiano Ronaldo nie powinno być ciężkim orzechem do zgryzienia. To wręcz niewiarygodne, że żyjemy w generacji najlepszego polskiego piłkarza w historii, szczególnie że przez dekady możemy nie doświadczyć wielkiej kariery u zawodnika z polskim obywatelstwem. A wy jak sądzicie, ile trofeów w przyszłym sezonie zdobędzie Robert Lewandowski z FC Barceloną? Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Nie tylko Robert Lewandowski imponuje cyframi, ponieważ i Wojciech Szczęsny zalicza się do podobnego grona, choć w nieco innej kategorii. Mam tu na myśli, że Polak od powrotu z miesięcznej emerytury od momentu debiutu do teraz zdobył aż 3 trofea i to w mniej niż 5 miesięcy. Dla porównania na zdobycie 3 ostatnich trofeów w Juventusie Wojtek potrzebował aż 3 lata. Polak zagrał świetną rundę wiosenną aktualnego sezonu, dlatego też Barca zaproponowała mu nowy roczny kontrakt z opcją przedłużenia o kolejny rok. Ma to jednak dwie strony medalu. Z jednej strony Szczęsny może być zawodnikiem Barsy nawet do połowy 2027 roku, a z drugiej strony najprawdopodobniej byłby on wyłącznie zmiennikiem Marc-André ter Stegena. Szczęsny również sam dał nam do zrozumienia, z czym wiązałaby się jego rola w momencie przedłużenia swojego pobytu na Camp Nou. Mówił tak: jeśli przedłużę kontrakt, to raczej z myślą o tym, żeby w przyszłym sezonie być gwarancją jakiejś jakości na ławce rezerwowych. Więc muszę się zastanowić, bo to też jest nowa sytuacja dla mnie. Jestem w stanie, myślę, mentalnie zaakceptować to, żeby wspierać Marka ter Stegena i pomagać mu. Dla Wojtka mecz ze Espanyolem był prawdopodobnie jego ostatnim w tym sezonie. Co również ciekawe, był jego okrągłym 30. występem w barwach Blaugrany, który uczcił mistrzostwem Hiszpanii. Ostatnie dwie kolejki ma grać Ter Stegen, bowiem Barca i tak już gra wyłącznie o powiększenie swojego dorobku. Bowiem Barca i tak już gra wyłącznie o powiększenie swojego dorobku punktowego w lidze. Co do Szczęsnego nie możemy głupio sądzić, że Polak posadzi na ławce niemieckiego golkipera, ale także nie możemy być pewni, że Wojtek zagra wyłącznie kilka spotkań w sezonie 2025-2026. Ogólnie rzecz biorąc, możemy być świadkami psychologicznej rywalizacji, bo właśnie w taki sposób Szczęsny zdołał posadzić na ławce Inakiego Peñę. Jednak aby się przekonać, jak to będzie wyglądać w przypadku rywalizacji z Ter Stegenem, 35-latek musi wpierw oficjalnie podpisać nowy kontrakt. A według Was, co powinien zrobić Wojciech Szczęsny? Dajcie znać w komentarzach.
Nicola Zalewski jest świetnym przykładem, że aby zrobić dobrą karierę, musisz odpowiednio planować swoją przyszłość. Bowiem łatwo było stwierdzić, kiedy Polak grał dla AS Romy, że ten poziom może być za wysoki na jego umiejętności. Paradoks natomiast jest taki, że przechodząc do silniejszego zespołu w postaci Interu Mediolan, Zalewski szybko stał się asem w rękawie trenera Simone Inzaghiego. Zalewski po raz ostatni na tak regularną i przede wszystkim stabilną grę mógł liczyć pod skrzydłami Jose Mourinho, a teraz ponownie udowadnia swój talent, dając do zrozumienia, że Inter powinien jak najszybciej zapłacić za niego 6 milionów euro i definitywnie go zakontraktować na kolejne 4-5 lat. Jak się jednak okazuje, niektórzy widzieliby go zupełnie gdzie indziej. A taką osobą jest Tomasz Hajto, który w rozmowie w Polsat Football Cast zaczął łączyć Nicolę z mistrzem Niemiec. Zalewski ma potencjał na czołowe drużyny Europy. Gdyby Leroy Sané odszedł z Bayernu, na miejscu klubu sięgnąłbym po niego. Ma to coś, czego oczekuje się od zawodników grających na boku pomocy. Gaz, dribbling, pozytywną bezczelność, łatwość do grania. Choć kierunek wydaje się z kategorii lekko absurdalnych, to warto wspomnieć, że w 2022 roku Zalewskim interesowała się Borussia Dortmund. W sierpniu zeszłego roku natomiast zainteresowanie Polakiem wykazywało włoskie Napoli, ale i tureckie Galatasaray. Koniec końców Nicola został wypożyczony do Interu Mediolan i miejmy nadzieję, że latem stanie się on oficjalnie i formalnie ich graczem, ponieważ właśnie na San Siro aktualnie ma on największe szanse na swój dalszy rozwój.
Arranca, arranca. He's a good kid. Honest, he's a good kid. Yes. The other ones is more tougher. When I have in home, the small ones. This one is no problem. The other ones is, when I was his age, he's a little bit bigger and stronger. I was smaller. I think he will be bigger than me.
Let's see if he has the same hunger.
The hunger is the most difficult.
Nagranie, które obecnie na TikToku zrobiło miliony wyświetleń, jest związane z bardzo ciekawą zagwozdką dotyczącą syna znanego nam wszystkim piłkarza. CR7 z jednej strony chwali, że pod względem czystej fizyczności jego syn jest lepszy od niego, gdy ten był w jego wieku. Ma on jednocześnie lekkie wątpliwości do tego, czy Cristiano Junior w piłce nożnej będzie miał również duży bądź podobny głód sukcesów na murawie. No i właśnie, czy faktycznie 15-letni syn jednego z najlepszych piłkarzy w historii futbolu ma szansę choć w połowie osiągnąć to, co jego ojciec?
Życie pokazało na przestrzeni dekad, że dzieci topowych piłkarzy rzadko kiedy, żeby nie powiedzieć, że w ogóle, nie potrafią przeskoczyć tej samej poprzeczki. Dla przykładu Zinedine Zidane posiada trzech synów w wieku 30, 27, 22 i 19 lat. O ile w przypadku dwóch najmłodszych jest za wcześnie, by porównywać, tak dwóch najstarszych udowodniło już, że wielka kariera nie była im pisana. Najstarszy Enzo już w zeszłym roku w wieku 29 lat postanowił zakończyć piłkarską karierę, mając tylko dwa występy na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w ligach z europejskiego top 5. 27-letni Luka natomiast jest bramkarzem Granady, który gra na zapleczu La Liga. Wśród dzieci wielkich piłkarzy, którzy co najwyżej sięgnęli solidnego poziomu, można wymienić także Justina Kluiverta z Bournemouth czy Christiana Maldiniego, który w wieku 26 lat zawiesił korki na kołku. W przypadku Cristiano Juniora presja ze strony mediów jest jednak znacznie większa. Stąd chłopak musi mierzyć się nie tylko z wielkim oczekiwaniem ze strony milionów kibiców, ale i jego ojca, a także musi zbudować sobie wyjątkową silną głowę, aby nie poddać się w przypadku pierwszych niepowodzeń na profesjonalnym poziomie. A wy jak sądzicie, jakiej skali karierę może osiągnąć syn Cristiano Ronaldo? Jestem bardzo ciekaw waszych opinii. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Nie zapomnijcie o zostawieniu taktycznego lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowaniu mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!